Cześć, tu Irene. Witajcie w nowym odcinku podcastu Kobieta na skraju ołtarza. Mimo tego, że 2 tygodnie temu zapowiadałam duży odcinek i takie nie wiadomo co, to stwierdziłam jednak, że ten temat zostanie przesunięty na za 2 tygodnie, a dzisiaj skupię się na bardziej świątecznym temacie, to znaczy świątecznym w pewnym sensie. Jak ja spędzam święta, to zazwyczaj albo z rodziną, albo sama. Oglądam dużo filmów, zazwyczaj filmów, czasem też i seriali i dlatego w tym odcinku chciałam poopowiadać o filmach, które bardzo lubię i filmach związanych ze ślubem i z weselem. A ten temat, który już zapowiadałam, <laughs> zapowiem jeszcze raz, o nim porozmawiamy za 2 tygodnie. Tak jak mówiłam w poprzednich odcinkach, czekam na Wasze wrażenia z podcastu, co myślicie, co chcielibyście usłyszeć i dziękuję za wszystkie wiadomości. I tutaj pod ostatnim odcinkiem jest komentarz. Spoko odcinek, uśmiałam się. Dzięki, taki był zamiar. Fajnie jakby była jego druga część, na przykład o doborze muzyki, ale też więcej mięsa, jak się zagraniczni goście bawili na parkiecie przez całą noc i tak dalej. I to oczywiście chodzi o odcinek, w którym opowiadałam o ślubie z osobą z zagranicy. I jeśli chodzi o dobór muzyki, to Ania, z którą rozmawiałam, powiedziała mi, że DJ-ka została po prostu poinformowana i dostała playlistę hitów, które rozbawią i poderwą do tańca Francuzów, czyli takie po prostu typowe hiciory. I tak samo hity były dobrane pod polskich gości. Także był taki miks hitów dla jednych, dla drugich, no i hity, które poderwą każdego, jak Rihanny, Beyoncé i tak dalej. Natomiast Kinga powiedziała mi, że w trakcie którejś z gier tam goście mieli jakieś zadania do zrobienia i któryś z gości, teraz nie chcę przekręcić, czy to był jej brat, więc nieważne, któryś z gości zaśpiewał do jej męża piosenkę i teraz ja będę musiała ją chyba zaśpiewać, ale ja tak strasznie <laughs> źle śpiewam, że bardzo was przepraszam. No ale to coś, co idzie tak. Pablo, Pablo się żeni. Nie, dobra, to nie idzie tak. No ale wiecie, o co chodzi. To jest generalnie ta piosenka. Boże, jaki wstyd. Wstyd sama sobie przynoszę, po co ja to robię. No anyways, więc polska grupa, polska część gości oczywiście załapała i ich to rozbawiło, natomiast trochę Hiszpanie nie wiedzieli, o co chodzi. Na każdym z tych weseli, o których opowiadałam, wszyscy goście bawili się świetnie. Hiszpanie wiadomo, muzyka, tańczenie do białego rana, Francuzi również. W ogóle też Ania mówiła, że dobrze się ci goście ze sobą dogrywali. Na weselu, na którym ja byłam, czyli na weselu angielsko-polskim, również goście bawili się do samego rana, do 5, do 6 rano, w zasadzie bez podziału na kraj. Wszyscy tańczyli i od razu skumali, o co chodzi w polskim weselu. I na tym właśnie weselu był tylko jeden taki dość spektakularny, powiedzmy, zgon, gdzie chłopak drużby no troszeczkę odpiął wrotki, można powiedzieć za mocno. Ja uważam, że na weselu Można, nawet trzeba odpiąć wrotki za mocno. No i on to się dobrze bawił. Nie wiem, czy się tak dobrze bawił następnego dnia, no ale generalnie muszę powiedzieć, że goście z zagranicy dali radę i bawili się super. Więc tyle, jeśli chodzi o komentarz, natomiast pisaliście też, żeby zrobić odcinek o ślubach pary jednopłciowych i na pewno taki odcinek zrobię. Oraz o ślubach low cost i jak tylko znajdę więcej informacji na ten temat, też jeśli mieliście bardzo low costowe śluby, no to proszę piszcie, podzielcie się, ale nie tylko jak do tej pory. Jednym zdaniem w wiadomości na Instagramie zrobiłam tanio ślub. No to gratuluję, ale ja tutaj potrzebuję więcej, jak już zostało wspomniane, mięsa. No ale oczywiście czekam na wszystkie te wiadomości na moim Instagramie Kobieta na Skraju oraz na moim mailu kobietanaskraju@gmail.com. Więc zanim przejdę do tematu odcinka i opowiem o tych wszystkich dość niestandardowych filmach, no to muszę powiedzieć, że dalej nie posuwam się za bardzo do przodu, znaczy posuwam się w żółwim tempie, jeśli chodzi o planowanie tego ślubu, ale już jedna rzecz została prawie zrobiona. Mianowicie, ja wymyśliłam, że moje zaproszenia no nie będą takimi zwykłymi zaproszeniami, dlatego że ja, powiem szczerze, nie znoszę dostawać zaproszeń na śluby. Nie, że nie lubię, jak mnie ktoś zaprasza, bo bardzo lubię, jak mnie ktoś zaprasza na ślub i kocham śluby, jak już ustaliliśmy. Ale nie lubię papierowych zaproszeń, bo ja nigdy nie wiem, co mam z tym zrobić. Z jednej strony się czuję tak, że muszę gdzieś to schować i potem pamiętać przez te parę miesięcy zazwyczaj przed, gdzie jest ta kartka, żebym wiedziała, o której i gdzie jest ten ślub dokładnie. To się nigdy nie udaje. Więc ja tego nie wyrzucam, znajduję to po roku i dalej potem nie wiem, co mam zrobić z tym czymś. Czy to ma być pamiątka i ja to mam zostawić, a takie duperele no jakoś specjalnie nie są mi potrzebne w życiu, ja i tak mam za dużo rzeczy. Ostatecznie kończy się tym, że jest pisane do pary młodej 2 dni przed, o której to jest, albo do znajomych, którzy wiedzą, gdzie mamy być i tak dalej. Więc dla mnie te papierowe zaproszenia w mojej sytuacji nie mają żadnego sensu. Bo myślę, że to jest fajne, jak się na przykład jedzie do znajomych, do rodziny i odwiedza każdą osobę fizycznie i wręcza się jej to zaproszenie, przedstawia się też partnera lub partnerkę, w zależności u której części rodziny jesteście i to ma sens, to jest jakimś takim wstępem do tego wesela, wtedy daje się to zaproszenie, żeby też było po co przyjechać, no więc podejrzewam, że to z tego wszystkiego wynika. Ale ja zapraszam swoich gości głównie albo face to face, ale wszystkich tak naprawdę zaprosiłam do nich dzwoniąc czy z nimi rozmawiając, więc po co ja mam jeszcze im wręczać to zaproszenie? Po co moi rodzice mają wręczać zaproszenia swoim znajomym, których chcą na moim ślubie, jeśli ja tego nie robię? Dla mnie to jest kompletnie bez sensu. Więc ja wymyśliłam, że zrobimy wideo ze starym. To będzie wideo zaproszenie i potem też grafika. No i wtedy każdy ma na WhatsAppie, w naszej konwersacji albo na mailu, może sobie za każdym razem sprawdzić, problem rozwiązany. I nikt nie ma jakichś tam właśnie dylematów, czy trzeba tą kartkę wyrzucić, czy nie.
Natomiast ja czekam, aż się zrobi trochę cieplej, dlatego to wideo jeszcze nie powstało. Moi rodzice mi suszą głowę, że przecież muszą być zaproszenia, więc myślę, dobra, jakby dajcie mi żyć. Zrobiłam im te zaproszenia, co z jednej strony było proste, bo są te kreatory, gdzie można to sobie wszystko zamówić. Z drugiej strony te kreatory doprowadzają mnie do szału i doprowadzały mnie. Straciłam wczoraj pewnie pół włosów w normalnym kolorze i teraz będę miała siwe. No ale też zaakceptujmy siwiznę u kobiet, więc może nic tego złego nie wyjdzie. Jak chcą, niech mają, niech stracę. Do części znajomych, bo już powiedzieliśmy tylko teraz od strony mojego starego, zaproszenia wyjdą mailem, więc też zostały zrobione. No bo już skoro miały nie iść papierowe, to nie idą papierowe, więc zrobiłam na razie dwa rodzaje zaproszeń. Jedno do wydrukowania, drugie do wysłania i jeszcze będę robiła trzecie. Więc w pewnym sensie jakbym od razu zgodziła się na ten głupi pomysł drukowania wszystkich zaproszeń, to miałabym to już z głowy. No więc trochę sobie utrudniam życie, ale i tak jakby 2/3 tego problemu jest już za mną. I tu chciałam powiedzieć, że te zaproszenia, oprócz tego, że są mi do niczego niepotrzebne, to one zazwyczaj też wszystkie wyglądają tak samo. I są właśnie robione najczęściej z szablonów i okej, ja to rozumiem, też tak zrobiłam, żeby po prostu mieć to z głowy. Natomiast tutaj chciałam powiedzieć o jednym zaproszeniu, które było super i to było zaproszenie moich znajomych. Chłopak, mąż aktualny mojej przyjaciółki jest ilustratorem, więc on narysował ją i jego i ich kota i tak wyglądała ta kartka. No i to było super, no bo to byli oni dosłownie. I to miało sens, jakaś była też taka niesztampowa, nie była właśnie jakaś taka bardzo elegancka. No i taką kartkę można robić. Z tym, że mi się też jakby też takiej kartki nie chciało robić, też bym tego nie narysowała. Przez to, że on był ilustratorem, to to miało sens, ale wszystkie inne zaproszenia, no nie wiem. Ja szczerze mówiąc nie lubię takich tradycji, które się robi tylko dlatego, że są jakąś tradycją, albo jakimś zwyczajem, albo jakimś konwenansem. Konwenanse utrudniają życie, a nie ułatwiają. Taka jest moja wersja i takie jest moje podejście. No ale czemu ja tak naprawdę straciłam tak dużo siwych <laughs> włosów? To znaczy straciłam normalne na rzecz siwych w trakcie tego zaproszenia. Więc chciałam na tym zaproszeniu napisać, żeby zamiast kwiatów, żebyśmy otrzymali albo wino, albo karmę dla zwierząt, którą pewnie podarujemy albo zwierzętom moich rodziców, albo pojedziemy do schroniska, w zależności jak tego będzie dużo i jak sobie goście wybiorą, którą opcję wolą dać. No więc próbowałam ubrać to w słowa. Nie chciałam używać tych takich rebusów, bo też mi się wydaje, że to nie pasuje do tego zaproszenia. I słuchajcie, wpadłam w jakąś otchłań szukania w internecie jednego prostego zdania, że nie chcę kwiatów, chcę wino, tylko ładniej. I okazuje się, że wszystkie zaproszenia są pisane wierszem, ale tak naprawdę wierszykiem.
I moje pytanie jest do ludzi, dlaczego na dzień swojego święta nagle zaczynają mówić wierszem? Bo nie wydaje mi się, że Polacy generalnie jako naród to są osoby czytające wiersze. I skąd jest ten pomysł, że nagle na zaproszenie ma być jakiś głupi wierszyk? To jest jakieś takie infantylne dla mnie. Czy to chodzi o to, żeby tak załatwić tą sprawę, jakby, żeby nie było głupio, że się chce jakichś prezentów zamiast innych? Czy o co w tym chodzi? No i naprawdę nie ma w internecie nic związanego z zaproszeniami, co nie jest wierszem. Więc ja próbowałam to znaleźć, próbowałam i dostawałam szału i nie mogłam przestać o tym myśleć. Dlaczego? No i następna rzecz jest taka, że z szablonu, z którego korzystałam, to w tym szablonie właśnie był, oprócz tych informacji o zaproszeniu, był również tam cytat. Ten akurat był z George Sand. No i rozmawiałam z moją mamą, ona mówi, nie, nie musi być jakiś cytat. I ja ostatecznie nie dałam żadnego cytatu, no bo myślę, każdy cytat o miłości wydaje mi się do mojego związku strasznie niepasujący, głównie dlatego, że ja nie jestem romantyczką. Nie wydaje mi się, żeby mój narzeczony był wielkim romantykiem, na pewno większym niż ja, ale wciąż nie łączy nas na przykład jakiś tekst piosenki, który byśmy mogli dać. Albo właśnie jakiś wiersz. Więc zapytałam go, czy nie chce czegoś wymyślić, ale wszystkie cytaty z The Smiths są no bardziej o rozpaczy niż o miłości. Znalazłam też cytat z Kasi Kowalskiej. Zwątpiwszy w miłość i cnotę, zostaje jeszcze rozpusta. No ale coś mi się wydaje, że to niekoniecznie by pasowało na zaproszenie. No dobrze, tak już upuściłam trochę pary i swojego niezadowolenia związanego z tym, co jest właśnie związane ze ślubem i z jakimiś takimi rzeczami, które dookoła tego ślubu panują i sposób urządzania tych rzeczy, który mi się nie podoba. No to możemy przejść w końcu do odcinka. Pierwszym filmem, który mi przyszedł do głowy związanym ze ślubem, albo właśnie o ślubie, jest Melancholia Larsa von Triera. Ja bardzo często myślę o tym ślubie, te sceny, które tam były, tak mi zapadły w pamięć. Jest to film o końcu świata, jest to film o depresji. I jest to też tak ciekawe pokazane, jak ludzie mają co do tego ślubu jakieś takie ogromne oczekiwania i tego, że ludzie muszą być kimś innym w trakcie tego ślubu, że nagle mają się cieszyć, nagle mają się zachowywać, nagle mają być taką konkretną osobą, którą ktoś sobie wymyśla, że ta osoba powinna być na ślubie, jakimś takim wzorem. I główna bohaterka, jedna chyba z dwóch głównych bohaterek, tak to można powiedzieć, jest po prostu zupełnie obok tego ślubu. Zachowuje się w taki sposób, który jest do tej swojej roli nieprzystający. Kino Larsa von Triera jest bardzo specyficzne. Ja polecam oczywiście wszystkim, ale no na pewno nie, jeśli spodziewacie się happy endu w postaci szczęśliwego ślubu i życia długo i szczęśliwie. Jeden z moich ulubionych filmów rozpoczyna się właśnie sceną ślubu.
I jest to film Kill Bill. Absolutnie zakochałam się w Kill Billu, jak go pierwszy raz oglądałam gdzieś mniej więcej jak miałam pewnie jakieś 15 lat. I muszę powiedzieć, że no, trzyma mnie to nadal. Absolutnie uwielbiam kino Tarantino i wiadomo, Pulp Fiction, Bękarty Wojny, tak sobie próbuję na polski przetłumaczyć te wszystkie tytuły, ale jednak Kill Bill dla mnie zawsze był najważniejszy i zawsze mi się najbardziej podobał. Głównie chyba dlatego, że ta główna bohaterka jest taka bezwzględna, silna i zdecydowana. I scena tego ślubu, teraz jak sobie przypominam, ona tak się zaczyna film, tym, co się stało na tym ślubie, ale też w drugiej części filmu jest po prostu dokładnie narysowane, bo to jest chyba część animowana tej historii. Chociaż może mi się miesza. Ewidentnie muszę wrócić do tego filmu i tego Wam życzę. Natomiast było to bardzo, bardzo krwawe. Nawet nie wesele, tylko dopiero co ślub. Można powiedzieć, że tak się kończą historie, jeśli bierze się ślub nie z osobą, którą się tak naprawdę kocha. A jak już jesteśmy przy takich mocnych wrażeniach i mocnym kinie, no to jednym z lepszych odcinków Gry o Tron był właśnie odcinek, który nazywał się Czerwone Wesele. Nie chcę tutaj spoilerować osobom, które nie oglądały, chcę przypomnieć osobom, które oglądały, bo na pewno pamiętacie ten po prostu szok i niedowierzanie tego, co się wydarzyło na tym weselu. Ja w ogóle uwielbiam filmy, które mają to takie zaskakujące rozwiązania i wszystko w nich jest zupełnie inne, niż moglibyśmy się spodziewać. I taką produkcją jest też serial Kiedy ślub, który jest na Canal Plus i który reklamowałam w moim drugim podcaście Dyskoteki Chłopaki i ogólnie takie takie. I tam jest właśnie bardzo wiele takich scen, które są rozwiązane tak nie jak w polskim kinie, co jest dużym plusem i potraktujcie to jako komplement z moich ust. I dużo jest takich elementów, które kończą się nie tak, jak sobie bym pomyślała, że zostaną rozwiązane w scenariuszu. I to jest fajne. Chodzi w tym serialu o taki moment tego przeciągnięcia związku, że z jednej strony już jesteście tak długo razem ze sobą, a z drugiej strony ten ślub albo musi się dokonać, albo on się nie dokona nigdy i wtedy się rozstaniecie. I to są takie ciekawe motywy dla mnie, no bo jak to jest możliwe, że możesz z jednej strony zastanawiać się nad tym, czy wziąć z kimś ślub, a z drugiej strony brać pod uwagę, że jeśli nie ten ślub, to w takim razie kompletne rozstanie. Kiedy te dwa podejścia są tak po zupełnie różnych stronach emocjonalnego związania z jakimś człowiekiem. Podobny motyw możecie zobaczyć w Netflixowym serialu Insecure, czyli Niepewne. To jest serial o czarnych przyjaciółkach, czarnych dziewczynach żyjących w Los Angeles. To, że są czarne, ma tutaj ogromne znaczenie, bo ten film dużo mówi o rasie, o tym, jak one podchodzą do związków z kolesiami, którzy też są czarni albo nie czarni, bo tak w zasadzie chodzi po prostu już wtedy o wszystkie inne rasy.
Fajnie to pokazuje w taki bardzo normalny i życiowy sposób, jakimi one, właśnie jako czarne dziewczyny, z jakimi problemami się spotykają w Stanach i nawet nie w kontekście takich dużych problemów związanych z rasizmem systemowym, ale takim zwyczajnym, codziennym życiu. I to jest bardzo ciekawe, szczególnie dla mnie, jako dla osoby, która nigdy nie żyła w niejednorodnym społeczeństwie. Teraz żyję, ale jednak Polska była po prostu zawsze bardzo jednorodnym krajem. I te problemy, które dotyczą rasizmu w Stanach, są bardzo specyficzne, wydaje mi się, właśnie dla Stanów. I ten serial w bardzo ciekawy i przystępny sposób to tłumaczy. Ale to jest jakby jedna rzecz, natomiast druga, ten serial jest absolutnie prześmieszny. Bohaterki są świetnie zbudowane, są bardzo prawdziwe, jest tam bardzo dużo seksu, bardzo dużo takich rozkminek właśnie 30-letnich dziewczyn i jest też ten motyw ślubu, który powinien się wydarzyć, trochę się nie wydarza. Ludzie z tego związku, o którym mowa, chcieli to zrobić, a z drugiej strony właśnie jednak może się rozstaną. I ten motyw się może często przewija w filmach, ale dlatego, że on jest taki właśnie bardzo prawdziwy, mimo że na chłopski rozum on jest absurdalny, ten problem, no bo albo chcesz się hajtać, albo się chcesz rozstać, nie może to jakby działać jednocześnie. Ale życie właśnie nie do końca jest takie, jak pojmowane przez chłopów, tylko no troszeczkę bardziej skomplikowane. A jak już jesteśmy przy chłopach, to obejrzałam Chłopów w kinie, tą wersję malowaną i bardzo mi się podobała, ale coś czułam, że mnie scenarzyści oszukali. No więc właśnie skończyłam dosłownie parę dni temu czytać Chłopów. Ja zaczęłam czytać Chłopów w liceum, ale nigdy nie udało mi się ich skończyć, bo było już tyle lektur, że trzeba było iść do przodu. Ale wiedziałam zawsze, że to jest super książka. Natomiast teraz jestem po prostu naprawdę w szale i w podziwie Chłopów. Ta książka jest niesamowita. To jak tam są zbudowane postacie, są takie pełnokrwiste, są negatywne i pozytywne w jednym, mają po prostu normalne charaktery i to się rzadko zdarza, szczególnie mam wrażenie w produkcjach filmowych. Jest tendencja do tego, żeby z bohaterów robić albo dobre postacie, albo złe. No natomiast Chłopi, no wiadomo, ślub tutaj był w centrum wydarzeń i ślub w Chłopach był początkiem tych wszystkich problemów, które się tam wydarzyły. I jest tam taki wspaniały cytat, który teraz przekręcę, przepraszam, bo nie mam go przy sobie, czyli kiedy stary bierze się za młodą, to diabeł się cieszy. Coś w ten deseń. Sprawdzę i wrzucę na Instagramie później ten dokładny cytat, żeby nie było wstydu. Natomiast jest coś w tym właśnie tych małżeństw, które są brane raczej z uwagi na jakieś biznesy czy takie sytuacje. No w Chłopach wiemy, jak to się skończyło, raczej tragicznie. Natomiast polecam wam wszystkim powrót do tej lektury. Jeśli nie czytaliście, to w ogóle przeczytanie jej po raz pierwszy. Dlatego, że Raymond opisuje te wszystkie postacie w taki sposób, że je po prostu widzicie, czujecie, wiecie, jakie one są, wiecie, co one czują.
I jest to niesamowite. A jeśli też chodzi o ten ślub, no ślub w Chłopach był wystawny, był ogromny, był wspaniały. W zasadzie jedno takie wydarzenie się dzieje tam pewnie w dekadzie. I też wydaje mi się właśnie, że to jest trochę tak, jak dużo ludzi robi ze ślubem, czyli zamiast się zastanowić nad tym, co chcą, czego nie chcą, czy w ogóle chcą się hajtać z tą osobą, to tak po prostu skupiłem się na tym, żeby ten ślub był taki niesamowity, zamiast na tych ważnych rzeczach, no a często się to kończy tragedią. O tym widmie ślubu, które jest takie triggerujące, tak jak w serialu Niepewne, chciałam powiedzieć w kontekście filmu Biedne Istoty. Tam też to było fajnie pokazany ten złamany konwenans tego, jak główna bohaterka Bella Baxter z tym widmem ślubu i przejścia po prostu z siebie jako dziewczynki, z władania ojca w po prostu ręce drugiego mężczyzny, to widziała jako taką klatkę, która striggerowała ją do tego, żeby uciec i tego życia zaznać na swoich zasadach. Ten film jest świetny, mi się bardzo podobał. Co prawda czytałam ostatnio na Krytyce Politycznej taką negatywną recenzję a propos tego filmu i emancypacji kobiet poprzez seks, ale nie wiem, czy do końca zgadzam się z tą opinią. Jest to ciekawe, więc jeśli oglądaliście Biedne Istoty, to polecam wam również przeczytanie artykułu. Podlinkuję na pewno pod odcinkiem, żebyście mogli przeczytać i trochę może zweryfikować ten zachwyt, jeśli macie, tak jak ja, zachwyt nad tym filmem, bo mi on się strasznie podobał i w zasadzie nie miałam absolutnie nic złego do powiedzenia po projekcji, co się naprawdę rzadko zdarza w moim wypadku, bo ja zazwyczaj mam do powiedzenia coś negatywnego. Jak na przykład w przypadku Dune 2, na której byłam w kinie dosłownie dzień przed nagraniem tego podcastu i nie mogę uwierzyć w to, że tak dużo ludzi się zachwyca tym filmem. Jedynka była wspaniałą, wspaniałą produkcją, a dwójka naprawdę jakby była reżyserowana przez inną osobę. Może była, bo tego nie sprawdziłam, miałam to zrobić, ale oczywiście zapomniałam. No ja jestem naprawdę bardzo niepocieszona, bo liczyłam na tak dużo. Ta jedynka była taka oniryczna, nie do końca było wiadomo, co jest snem, co jest jawą, co się dzieje, gdzie jest jakby jakaś taka linia rzeczywistości. A dwójka była taka amerykańska, wypowiedziana każde słowo do takiego stopnia, żeby ten widz nie musiał się niczego sam domyślić, tylko wszystko miał podane na tacy. No bardzo jestem niezadowolona, szczególnie, że grają tam naprawdę wspaniali aktorzy, ale grali wszyscy w tak przerysowany sposób, że musiało to być żądanie reżysera. Ale mówię o Dune 2, dlatego że tam również jest motyw ślubu, więc to nie jest tak, że po prostu chciałam się wypowiedzieć na ten temat. Oczywiście, jeśli mówię o filmach i o serialach, to nie mogę ominąć mojego ukochanego, formatywnego i formułującego mnie serialu, czyli Seksu w Wielkim Mieście. I tam są dwa śluby, czyli jeden ślub, który bierze Miranda. I to jest bardzo piękna scena, kiedy dziewczyny pytają się Mirandy, dlaczego chce wziąć ślub. No bo ona już jest dorosłą kobietą, nigdy nie była specjalnie romantyczna, Nigdy nie potrzebowała chyba jakiejś takiej deklaracji i ona w tym odcinku mówi, że po prostu poczuła, że chciała na głos przy swoich najbliższych osobach powiedzieć do tego swojego wybranka, że go kocha i że chce spędzić z nim życie. I ja uważam, że to jest takie romantyczne i piękne. Słuchajcie, może jednak jestem trochę romantyczką. I sama się oszukuję, że nie jestem. No ale w każdym razie to mi się bardzo podobało, też może dlatego, że Miranda jest postacią bardzo cyniczną i taką down to earth, jakby to powiedzieć. I w jej ustach to dopiero tak naprawdę ten romantyzm i te słowa nabierają znaczenia. No oczywiście drugi ślub również jest już tym razem w filmie Seks w Wielkim Mieście i kończy się on absolutną tragedią. I chciałam powiedzieć, że to jest tam związane z tym właśnie takim dużym naciskiem, napięciem, napinką związanym z tym ślubem, gdzie ten koleś po prostu już nie wytrzymuje, ale potem sobie myślę, typie, jakby masz 50 lat, co cię tak stresuje w tym ślubie? No błagam. A taki tam był przecież wątek. Teraz jak sobie o tym myślę, to gdybym była główną bohaterką, to chyba bym go popędziła, bo ileż można. Po prostu zadawać z chłopakami, którzy w wieku 50 lat nie są gotowi na stały związek. Myślę, że wszystkie słuchaczki mojego drugiego podcastu rozumieją moją frustrację. Ciekawy motyw ślubu jest w serialu Sukcesja. Jeśli nie oglądaliście, to musicie to zrobić, dlatego że jest to jeden z lepszych seriali ostatnich lat. W ogóle jeden z lepszych seriali, po prostu. No i tam właśnie jest motyw ślubu, nie powiem który, bo jest ich więcej. Ale jeden mi się szczególnie podoba, kiedy panna młoda mówi po ślubie do swojego męża, że ma nadzieję, że on rozumie to, że są w otwartym związku. I co muszę powiedzieć, otwarte związki jak najbardziej okej, ale <laughs> może trzeba to ustalić troszeczkę wcześniej niż w dniu ślubu. Kolejnym serialem, który mi się wydaje, że był zrobiony parę lat temu, a był zrobiony chyba ponad 10, jest serial Girls, zrobiony przez Lenę Dunham. I jeśli tego ktoś nie oglądał, to już proszę na HBO włączać i wszystkie sezony oglądać, bo to jest naprawdę świetny serial o młodych ludziach, takich bezpośrednio po studiach. Ja to mniej więcej w takim czasie oglądałam i bardzo, mimo tego, że ogląda się serial amerykański, to te problemy rezonują bardzo fajnie. I tam też jest motyw ślubu i komiczny motyw, którą pannę młodą pani makijażystka pomalowała tak, że ona wyglądała jak pomalowany mężczyzna. <laughs> Było to strasznie zabawne. I cały dramat związany z tym ślubem również były bardzo komiczne, a sam serial Girls jest z jednej strony bardzo zabawny, a z drugiej strony taki na poważnie. I ten miks tych dwóch elementów to jest chyba moja ulubiona rzecz w kinie, że z jednej strony mamy się śmiać, ale z drugiej strony wiemy, że oglądamy prawdziwe życie, a raczej problemy, które mówią o prawdziwym życiu, no bo jednak oglądamy serial. Myślałam też o takich starych filmach jak Uciekająca Panna Młoda, ale ja szczerze mówiąc wiem, że tam grała Julia Roberts, ale już nie pamiętam tego filmu, bo oglądałam go naprawdę wiele lat temu, a ten film pewnie ma z 30 lat.
Natomiast pamiętam również z Julią Roberts, a może ja teraz mieszam, słuchajcie, no nie wiem, trzeba będzie sprawdzić. Mój chłopak się żeni i to był świetny film. I tam też grała Julia Roberts, tylko chciała odbić pana młodego. Wspaniała zabawa. Szczerze mówiąc, muszę sobie kiedyś puścić te stare filmy i zobaczyć, jak one się zestarzały. Pewnie źle, znając życie. Jeśli lubicie Tima Burtona i animowane filmy, to koniecznie musicie zobaczyć Gnijącą Pannę Młodą. Ja lubię Tima Burtona, animowane filmy też, chociaż ja je bardzo rzadko oglądam. Nie wiem czemu. Może sobie muszę puścić w poniedziałek wielkanocny jakiś animowany film. Tylko mój problem jest taki, że jak w animowanych filmach są zwierzątka i im się dzieją różne rzeczy typu mama ich zostawia albo coś, to dla mnie to jest za mocne. Wolę oglądać melodramaty, jakoś mnie mniej przeżywam niż te dramy, które się dzieją w animowanych filmach. Dlaczego? Nie wiem. A z takich starych filmów, no to koniecznie Absolwent, w którym też oczywiście ślub jest dookoła tego filmu. No nie mogę nic powiedzieć, bo wiem, że są osoby, które na pewno tego filmu nie oglądały, bo jest to naprawdę stary film. I gra w nim super przystojny młody Dustin Hoffman. Co tam się dzieje? Uf, to jest tak naprawdę super pozycja na święta do obejrzenia. Powoli zmierzam do końca, więc takie pozytywne produkcje o ślubie, żeby jednak trochę na wesoło, no to Bridesmaids, który jest komedią, po prostu taką zupełnie komedią. Nawet nie romantyczną, a może romantyczną, ale głównie po prostu komedią. To jest prześmieszne, więc musicie absolutnie zobaczyć, jeśli jeszcze nie widzieliście. Chociaż ja jak to oglądałam, to myślałam, Boże, żebym ja czegoś takiego w życiu nie zrobiła komuś. A druga rzecz, o której chciałam powiedzieć, to po prostu filmy Bollywood. Mój pierwszy film Bollywood, który widziałam, to było Czasem słońce, czasem deszcz. I ten poziom przepychu, kolorów, tego podejścia do tych wesel i do miłości, to jest naprawdę zupełnie coś innego i taka fajna odskocznia od takich filmów, które się zazwyczaj ogląda, jeśli są one robione w Europie czy w Stanach. Tym samym przeszłam już przez całą listę. Oczywiście, jeśli chodzi o filmy i seriale, ja zawsze czekam na polecenia. Teraz się boję cały czas, że zapomniałam o jakimś filmie ważnym albo serialu i ktoś mi to napisze. Ja pomyślę, o nie, wszystko stracone. Ale tak naprawdę nie stracone, bo będę na pewno o to pytać i na pewno będę udostępniać wszystkie odpowiedzi o filmach, które wy polecacie, a będę to robić na swoim Instagramie Kobieta na Skraju oraz na wasze historie, wasze propozycje odcinków, wasze wrażenia z odcinka czekam również na mailu kobietanaskraju@gmail.com. Słyszymy się za 2 tygodnie. Dziękuję za słuchanie.